Poszukiwanie dobranych fontów to często trudny proces na etapie projektowania. Jeśli nie wiesz, jak dobrać fonty, które będą się wzajemnie uzupełniać, wysyłam Ci w tym filmiku 11 gotowych schematów, na których możesz się wzorować. I pierwszym schematem, pierwszą parą fontu jest w nagłówku font Francois One i w tekście podstawowym znany wszystkim Open Sans. Jeśli chodzi o nagłówek, to ten font stanowi przeróbkę tradycyjnych, bezszeryfowych gotyckich krojów pisma. Dlatego też możesz go wykorzystać zarówno w projekcie strony internetowej, jak i sprawdzi się też w składzie e-booka w druku. Natomiast proste uzupełnienie do tego fontu to Open Sans, czyli font, który zna chyba każdy projektant. Stanowi on bowiem jeden z popularniejszych fontów webowych w internecie. I co ważne, posiada 6 grubości, otrzymujesz go za darmo i uwaga, jest z polskimi znakami, tak więc bardzo fajny font, dlatego też chyba często jest wybierany. I tutaj mamy nagłówek Montserrat, a w tekście font Domine. Jako tekst główny wybrałem Domine, który był projektowany, testowany i optymalizowany pod kątem właśnie tekstu podstawowego w internecie. Sprawdza się idealnie przy wielkościach 18, 14, 16, ale i przy tych mniejszych typu 11, 12, 13 punktów. Jest bardzo neutralny dla wzroku podczas czytania długich tekstów i stanowi doskonały wybór dla witryn z dużą ilością tekstu, dla blogów, dla magazynów, w których tekst jest głównym tematem. Jest przyjazny w wyglądzie, ponieważ łączy ze sobą klasyczne elementy znanych krojów z nowoczesnością, tak, z fontami tutaj prostymi, bezszeryfowymi, a jako nagłówek Montserrat, czyli font dosyć wyrazisty, jeśli chodzi o nagłówki i dobrze wpasowuje się on właśnie przy większej ilości tekstu, wyróżnia się, tak, jest dosyć taki gruby, dobrze widoczny, dlatego jeśli masz dużą ilość tekstu, ten font jako nagłówek będzie tutaj odwracał uwagę. Ok. Kolejny font, tym razem nie para, a pojedynczy, dosyć oryginalny font fińskiego designera I posiada trzy rodzaje odmian. Jest to podstawowa o klasycznym wyglądzie i dwie trochę dziwne, które tak naprawdę rzadko kiedy będziesz stosował. Fonty, co ważne, mają polskie znaki i ta para, właściwie ten jeden font, nie jest to para, jest darmowy również do użytku komercyjnego. Następna para fontów to mamy tu Bree Serif, czyli bardzo neutralny font w nagłówku, wydany w 2008 roku, gdzie od tego czasu odniósł dosyć duży sukces ze względu na swoją oryginalność i wszechstronność. Możesz go zastosować naprawdę w wielu sytuacjach, a jako uzupełnienie w tekście podstawowym prosty i czytelny font Lora, współczesny, szeryfowy font mający korzenie w kaligrafii. Jest to font, który również nada się, powiedzmy, w dużych ilościach tekstu. Lora właśnie jest zoptymalizowana jako font do stron internetowych, ale sprawdzi się też w druku. Kolejna para to Oswald i Quattrocento. Oswald, czyli nasz nagłówek, to kolejny font sans serif, dobry zarówno do zastosowań w materiałach reklamowych, jak i w projektach przy stronie internetowej. Możesz go używać swobodnie, bez żadnych opłat. Wersję webową znajdziesz na Google Fonts. No i jako tekst, główny tekst uzupełniający pod nagłówkiem mamy Quattrocento. Stanowi on klasyczny krój, dosyć elegancki. Szerokie kształty liter, dosyć duża wysokość sprawiają, że jest on bardzo czytelny dla tekstu podstawowego, nawet przy małych rozmiarach. Kolejna para fontów to w nagłówku Nunito i jako tekst ponownie mamy Lora. Nunito w nagłówku niekoniecznie musi być tylko w nagłówku. Z racji tego, że posiada wiele grubości, możesz zastosować pogrubione Nunito w nagłówku i tak samo sprawdzi się też jako tekst właśnie podstawowy. Jest to dosyć zbalansowany font pisma bezszeryfowego z lekkim zaokrągleniu, które nadaje jakby taki przyjazny, ciepły ton do projektu.
No i Lora tutaj w naszym przypadku ponownie dobrze wyważony, współczesny font. Idziemy dalej i mamy tu w nagłówku Playfair Display, a jako tekst tutaj główny Raleway i w nagłówku font z nagłówka czerpie inspirację z XVIII wieku, kiedy to fonty zastępowano ostro zakończonymi stalowymi piórami. I tutaj był tworzony z myślą właśnie bardziej o druku, co widać właśnie tutaj, że te końcówki jakby tak są dosyć ostro zakończone. Do tego równie elegancki, bezszeryfowy Raleway, który stanowi idealne połączenie właśnie do powyższego nagłówka. I co mamy dalej? Dalej kolejna para to Butler i Roboto. W nagłówku mamy Butler. To darmowy, dosyć elegancki krój. Można powiedzieć, że jest on podobny do poprzedniego nagłówka, tak? Tym razem jednak nie jest tak gruby. I idealnym połączeniem do tej elegancji, do tego eleganckiego nagłówka będzie stanowić znany chyba każdemu krój Roboto, który oczywiście znajdziecie na Google Fonts. Proste i nowoczesne uzupełnienie. Mówi się, że jeśli nie wiesz, jaki wybrać krój fontu, <laughs> to wybierz Roboto, na pewno będzie on pasował. Coś w tym jest, ponieważ jest to naprawdę bardzo prosty, już chyba prościej się nie da, jeśli chodzi o fonty. A my idziemy do kolejnej pary, tym razem robi się bardziej ciekawie. Bardzo tutaj gruby, geometryczny nagłówek z fontem Bevan. Można powiedzieć, że jest to idealny font do bardzo dużych nagłówków. Raczej nie sprawdzi się jako zwykły tekst lub do nagłówków, które nie muszą przyciągać tak mocno uwagi. A z kolei jako tekst główny mamy tu Pontano Sans i jest to taki <laughs> kontrast do nagłówka, ponieważ stanowi on minimalistyczny i lekki font sans serif. Pontano jest przeznaczony głównie do użytku jako właśnie font webowy, ale oczywiście sprawdzi się też jako font w druku. Kolejna para to w nagłówku Tiempos.
I tak naprawdę nigdy on nie był stosowany jako popularny font, gdzieś tam był pomijany. Jednak od kiedy na stronie Slacka pojawił się po raz pierwszy w nagłówkach, projektanci zaczęli używać go o wiele częściej. Nic dziwnego, ponieważ wygląda on bardzo ciekawie, zwłaszcza jeśli skontrastujemy go z jakimiś fajnymi, jasnymi ilustracjami, to wygląda to naprawdę dosyć ciekawie. No a jako tutaj tekst główny to mamy tutaj Averta. Oczywiście równie dobrze połączy się z każdym innym prostym fontem, tak, żeby tutaj trzeba uważać, żeby tutaj nie udziwniać, tak, jeśli tu mamy dosyć taki gruby, wyrazisty font, no to w tekście podstawowym jednak musi być coś prostego. I co my tu mamy? W nagłówku mamy font Bookman i tutaj mamy Hanken Grotesk. W nagłówku font szeryfowy. Jego początki sięgają lat 70., przez co widoczny jest charakterystyczny, można powiedzieć lekko taki styl retro, który uwydatniają naprzemienne ozdobne tutaj kreski. Natomiast Hanken Grotesk, który znany jest też bardziej, można powiedzieć, pod nazwą HK Grotesk, został przemianowany na Hanken Grotesk, ponieważ oczekuje na zatwierdzenie w katalogu właśnie fontów Google'a. Zawiera wszystkie niezbędne grubości: lekki, regular, średni, lekko pogrubiony i pogrubiony. Oczywiście do tego kursywy. Niektórzy twierdzą, że jest to jedna z najlepszych darmowych rodzin fontów, jakie kiedykolwiek stworzono. Do tego jest w 100% bezpłatny, zarówno do użytku osobistego, jak i komercyjnego. I tym sposobem zaliczyliśmy 11 par fontów. Mam nadzieję, że pomogłem Ci tutaj w doborze z fontami. Przejrzyjmy je sobie jeszcze szybko. Zobacz, jak dużo robi nagłówek, jak dodaje charakteru do projektu. A wszystkie te fonty znajdziesz pod opisem tego filmiku, tak byś mógł sobie je skopiować od razu do wyszukiwarki.